Jest już okonek taki. Ach. Oho, ho, ho. O. Jak zażarł. Dzisiaj przyszedł wyż, okonie nie są zbytnio chętne do żerowania, w związku z tym trzeba spróbować różnych sztuczek, żeby je złowić. Stoimy na rybach, nie reagują na prowadzenie opadowe, więc może to je pobudzi. To jest taka technika, która przyszła ze Stanów, ale tak naprawdę jest to troszkę rozbudowany nasz boczny trok, czyli krótko mówiąc będzie długa prezentacja przynęty. Najpierw taki specjalny ciężarek zakładam na plecionkę. Ten ciężarek jest w kształcie pocisku. Dalej bardzo istotny element, koralik. Koralik szklany. Ważne, żeby on był szklany, ponieważ robi hałas. I na tym cały właściwie wic polega. To różni tą metodę od naszego bocznego troku. I następnie dowiązuję krętlik. I zaraz pokażę, o co chodzi. I o, to jest nasze obciążenie na głównej plecionie. To jest ten dźwięk, który ma wabić w momencie, jak będzie opadało do przynęty ciężarek, uderza w koralik, koralik uderza w krętlik. Jest charakterystyczne puknięcie. Kolejny element to hak offsetowy. Robimy przypon z fluorokarbonu. Tutaj mam fluorokarbon 0,14. Wytrzymałość prawie 2 kg, 1,80 kg, więc w zupełności wystarczy na te sztuki, co tu pływają. Znowu węzełek. I tutaj zasada jest taka jak z bocznym trokiem. Im gorsze żerowanie ryb, tym robimy dłuższy przypon. Dzisiaj jest naprawdę marnie, więc w tej długości odcinek wydaje się być optymalny. I dowiązuję to do naszego zestawu, gdzie do krętlika. Zestaw dowiązany. Teraz zakładamy przynętę gruba, czyli taką rybkę z ogonkiem twistera.
W ten oto sposób mamy uzbrojoną przynętę. Przez hak offsetowy można spokojnie prowadzić w zaczepach, są kamienie. W momencie brania, jak ryba to połknie, zacinamy. Hak się wynurza. No i holujemy już okonia dobrze zaciętego. Jak nie ma dużo zaczepów, to dobrze jest zostawić troszkę ten haczyk wystawiony, żeby wtedy to nam znacznie poprawi ilość skutecznie zaciętych ryb. Próbujemy. Ach, spadł. To jest wymyślona przez Amerykanów metoda do łowienia basów w krzakach, w roślinności, w kamieniach. Dzięki temu, że jest zastosowany hak offsetowy, przypon z fluorokarbonu możemy ciągnąć po zaczepach, nie ryzykując straty przynęty. Tu przed nami jest rafa kamienna i faktycznie straty były duże normalnych gum i okonie też nie bardzo chciały żerować. Jest to dosyć wolne łowienie. Przy samym dnie prowadzimy... Jest, proszę. Jest, tak. Właśnie z rafy zaatakował okonek przy samym dnie praktycznie prowadzoną przynętę. Prowadzenie. Najpierw dajmy przynęcie oczywiście opaść na dno, bo to jest łowienie z samego dna. Tutaj trzeba wyprostować balon, bo wichurę mamy. Teraz ja jestem zwolennikiem łowienia z kołowrotka podkręcenia, czyli wolno podkręcam i obserwuję szczytówkę. Patrz na szczytówkę, kiedy uderzy z powrotem przynęta o dno. Uderzyła. Znowu kilka ruchów korbką. Podnoszę przynętę wyżej.
Obserwuję, jest uderzenie. Dobrze jest zostawić na chwilę po tym, jak przynęta uderzy o dno, a właściwie nasz pocisk uderzy o dno, na chwilę zostawić przynętę w spokoju. Wtedy ona na tym długim przyponie powolutku sobie opada. Bardzo często zaraz przy następnej próbie nawinięcia plecionki już siedzi ryba. Oczywiście brania też są z opadu, ale bardzo często jest tak, że już jak przynęta, o, uderzenie ciężarka, chwila przerwy i w tym momencie następuje atak. Jest to takie wolne łowienie, powiedziałbym nudne, ale czasami to jest jedyny sposób, żeby spróbować skusić okonie do żerowania. Dzisiejsza ta pogoda, jak widzicie, wyż, no nie sprzyja łowieniu, no więc trzeba kombinować.